Zameldowanie najemcy w wynajmowanym mieszkaniu to podobno same problemy. Dlatego dla bezpieczeństwa wielu wynajmujących kategorycznie odmawia zgody na zameldowanie się najemców w wynajętym przez nich mieszkaniu. Co samo w sobie jest już wątpliwe, bo tak jak mówiłem już w jednym z poprzednich materiałów wideo, najemca może zameldować się i to nawet na pobyt stały w wynajmowanym przez siebie mieszkaniu bez jakiejkolwiek zgody wynajmującego, jedynie w oparciu o sam dokument umowy najmu. Słyszałem też o tym, że już kiedy wynajmujący dowie się o tym, że najemcy zameldowali się w jego mieszkaniu bez jego oddzielnej, wyraźnej zgody, to jest gotowy poruszyć niebo, jest gotowy poruszyć ziemię, tylko po to, aby usunąć najemcę. Często absolutnie, całkowicie złośliwie, z wynajmowanego dotychczas bez jakiegokolwiek problemu mieszkania. Jednak czy rzeczywiście jest się czego bać? Czy sam fakt zameldowania się w mieszkaniu przez najemcę przyznaje mu więcej praw niż to wynika tylko z samej umowy najmu mieszkania? A może jest tak, że te problemy wynikają po prostu z niewiedzy? Czy wiem, o czym mówię? No pewnie, że wiem. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem prawnikiem specjalizującym się w prawie gospodarczym, dlatego umowami najmu zajmuję się w zasadzie każdego dnia. Swoją wiedzą, swoim doświadczeniem dzielę się na blogu pod adresem umowa najmu kropka info i ta wiedza to jest wiedza sprawdzona, wiedza pochodząca od profesjonalisty, to jest wiedza, której możesz zaufać. To nie jest zwykła informacja znaleziona w internecie. Zacznijmy od rzeczy najważniejszej. Rzeczy, która budzi najwięcej obaw. Czy zameldowanie się najemcy w mieszkaniu sprawia, że najemca uzyskuje jakieś lepsze prawo do przebywania w lokalu? Czy może jest tak, że fakt zameldowania się w mieszkaniu powoduje powstanie prawa silniejszego niż prawo wynikające z umowy najmu mieszkania? To przecież byłyby faktycznie sytuacje, które niosłyby dla wynajmującego mieszkanie poważne ryzyko. No, jego sytuacja byłaby przecież gorsza niż bez meldunku. A tym samym to uzasadniałoby obawy związane z zameldowaniem się najemcy w mieszkaniu. Jedna uwaga na wstępie. To w ogóle nie jest tak, jak to się czasem mówi e, pomiędzy wynajmującymi mieszkania, czy też jak można przeczytać w internecie, w szczególności na forach dyskusyjnych. Sam fakt zameldowania kogokolwiek w mieszkaniu nie stwarza sam przez siebie prawa do zamieszkiwania lub do przebywania w tym lokalu. W przypadku najemcy prawo do przebywania w lokalu zawsze, absolutnie zawsze wynika z umowy najmu mieszkania. Jeżeli umowa najmu mieszkania została zawarta i nadal obowiązuje, to najemca ma prawo przebywać w mieszkaniu. Nieważne, czy jest zameldowany, czy nie jest zameldowany.
Jeżeli umowa najmu mieszkania z kolei nie obowiązuje, bo na przykład została rozwiązana, na przykład na skutek wypowiedzenia, to najemca nie ma prawa przebywać w mieszkaniu. To jest bardzo prosta zasada i ta zasada nie budzi jakichkolwiek wątpliwości, a przynajmniej wśród osób mających na ten temat jakąkolwiek wiedzę. Fakt zameldowania się najemcy w mieszkaniu nie wpływa także w żaden sposób na zakres praw, na zakres obowiązków wynajmującego i najemcy wynikających z umowy najmu. W szczególności nie wpływa na możliwość wypowiedzenia umowy najmu mieszkania, ale należy pamiętać o tym, że wynajmujący może wypowiedzieć tę umowę tylko w przypadkach określonych w ustawie o ochronie praw lokatorów. W związku z tym brak zameldowania się najemcy w wynajmowanym mieszkaniu nie stwarza jakichś szerszych możliwości do wypowiedzenia tej umowy, czyli w przypadkach innych niż te, na które pozwala wynajmującemu ustawa o ochronie praw lokatorów. I to właśnie w tym kontekście, czyli kontekście wypowiedzenia umowy najmu mieszkania, problemy z meldunkiem dostrzegają właściciele mieszkań. Często jest tak, że uważają oni, że usunięcie najemcy zameldowanego w mieszkaniu będzie znacznie trudniejsze niż najemcy niezameldowanego. I ja rozumiem te obawy. One są naturalne. Każdy obawia się, że straci pieniądze, że straci czas. Tyle, że z punktu widzenia wynajmującego fakt zameldowania się najemcy w mieszkaniu pozostaje całkowicie bez znaczenia. Jeżeli najemca nie wyprowadzi się z mieszkania dobrowolnie, to w usunięciu najemcy i tak nie pomoże ci policja. Będziesz potrzebował wyroku sądowego i prowadzenia egzekucji przez komornika. A ani sądu, ani tym bardziej komornika nie będzie w ogóle interesował fakt zameldowania byłego najemcy w mieszkaniu. Co w takim razie daje zameldowanie? O tym wprost stanowi artykuł dwadzieścia osiem ustęp cztery ustawy o ewidencji ludności. Zameldowanie na pobyt stały lub czasowy służy wyłącznie celom ewidencyjnym i ma na celu potwierdzenie faktu pobytu osoby w miejscu, w którym się zameldowała. No jak widać, już sama ustawa wprost określa cel obowiązku meldunkowego. To tylko ewidencja ludności. To nie jest przyznanie jakichkolwiek dalej idących praw w stosunku do osoby, która nie jest zameldowana. I musisz wiedzieć, że to nie jest prawo, to jest tak naprawdę obowiązek. Ten obowiązek wynika wprost z przepisów ustawy. Istnienie tego obowiązku to pewien relikt poprzedniego systemu społeczno-gospodarczego, który ma zresztą zostać zniesiony od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku. Chociaż to nie jest pewne, bo nowa ekipa rządząca ma tutaj w tym kontekście inne plany. Oczywiście są pewne dziedziny życia, z którymi zameldowanie w danym lokalu jest związane, zwłaszcza w zakresie prawa administracyjnego. Na przykład spis wyborców.
Ten spis wyborców uprawniający do udziału w wyborach powszechnych jest sporządzany na podstawie ewidencji ludności, a zatem na podstawie meldunków określa się osoby uprawnione do głosowania w danym okręgu wyborczym, potem w danej komisji wyborczej. Natomiast z punktu widzenia prawa cywilnego, czyli tego prawa, które bezpośrednio interesuje wynajmującego mieszkanie, bo ono wpływa na jego prawa i obowiązki związane z umową najmu, na przykład na możliwość pobierania czynszu, czy na możliwość wypowiedzenia umowy, z punktu widzenia tej dziedziny prawa fakt zameldowania najemcy w mieszkaniu nie kreuje żadnych dodatkowych uprawnień dla najemcy, ani też nie pogarsza, nie umniejsza uprawnieniom wynajmującego lub właściciela mieszkania, jeżeli wynajmuje osoba, która nie jest właścicielem mieszkania, bo też jest to całkowicie zgodne z prawem i możliwe. Co powinieneś zapamiętać po obejrzeniu tego materiału wideo? Przede wszystkim to, że sam fakt zameldowania się najemcy w lokalu nie stwarza dla najemcy jakichkolwiek dodatkowych uprawnień. Nie pogarsza też w żaden sposób sytuacji wynajmującego lub właściciela mieszkania. Meldunek jest tylko pewnym stwierdzeniem rzeczywistości, tego, że najemca przebywa w danym mieszkaniu na stałe lub przez pewien okres, w zależności od tego, czy to jest meldunek na pobyt stały, czy na pobyt czasowy. Meldunek nie stwarza sam w sobie żadnych utrudnień w usunięciu najemcy z lokalu po wygaśnięciu umowy. Jeżeli najemca nie opuści lokalu dobrowolnie, to i tak będziesz musiał skorzystać z pomocy sądu i komornika. No chyba że będziesz przeprowadzał eksmisję ze swoim szwagrem. Mam nadzieję, że wiedza, którą podzieliłem się z Tobą przed chwilą, była dla Ciebie przydatna. A przecież tak było. Jeżeli tak było, to bardzo proszę, kliknij przycisk lubię to, który znajdziesz poniżej, a jeszcze lepiej kliknij przycisk udostępnij. Proszę, powiedz także o moim blogu swoim znajomym, no i polub fanpage mojego bloga na Facebooku. Dzięki temu Twoi znajomi dotrą do wartościowych informacji, bo przecież były wartościowe, a my pozostaniemy w stałym kontakcie. Nazywam się Wojciech Rudzki, jestem autorem bloga umowa najmu kropka info, a oprócz tego jestem prawnikiem, który umowami najmu zajmuje się każdego dnia.